Język C plus plus miał od początku być zgodny ze standardem C. Nie można było zmieniać istniejących funkcji z tego języka. Możliwe jednak było określenie, które funkcje należą do C plus plus. Wszystkie te funkcje zawarte są w przestrzeni nazw S T D. Po wliczeniu potrzebnych bibliotek można zadeklarować używanie przestrzeni nazw, aby uniknąć konieczności pisania przedrostka S T D przy wszystkich funkcjach, klasach i szablonach. Należy to zrobić za pomocą using namespace. Następnie podaje się nazwę przestrzeni. Dla standardowych bibliotek C plus plus jest to S T D. Pamiętaj, aby każde polecenie zakończyć średnikiem. Wewnątrz funkcji main pomiędzy nawiasami klamrowymi umieszczamy właściwy kod programu. Na tym etapie interpretacja pojęcia funkcji nie jest konieczna. Zapamiętaj tylko, że jest to określony blok instrukcji w danym programie. Jednym z najważniejszych obiektów języka C plus plus jest cout. Obsługuje on strumień wyjściowy, czyli wyświetlanie różnych informacji na ekranie. Aby móc z niego korzystać, musisz wliczyć bibliotekę iostream. Budowa polecenia z wykorzystaniem cout jest bardzo prosta. Na początku znajduje się obiekt cout, następnie operator, którym są dwa znaki mniejszości, informujące o kierunku przepływu strumienia. W ostatniej części znajdują się już właściwe informacje. W tym poradniku zajmiemy się wyświetlaniem tekstu zawartego pomiędzy cudzysłowiem. Dane tego typu nazywane są łańcuchem tekstowym lub znakowym. Wszystko to, co znajduje się poza znakami cudzysłowia, stanowi składnię języka C plus plus. Polecenie z wykorzystaniem cout czytamy od prawej strony. Najpierw znajdują się informacje do wyświetlenia, następnie są one kierowane do obiektu cout za pomocą operatora i ostatecznie wyświetlane na ekranie. Istnieją dwa sposoby na przejście do nowej linii podczas wyświetlania tekstu. Pierwszym z nich jest znak nowej linii zapisany za pomocą backslasha i litery N. Umieszcza się go pomiędzy cudzysłowiem. Drugi sposób to wykorzystanie manipulatora endline. W przypadku tych dwóch sposobów występuje znaczna różnica zapisu, jednak efekt działania jest podobny. Podczas pisania programu bardzo przydatne jest stosowanie komentarzy. Jest to tekst, który nie jest interpretowany przez compilator. Jeżeli piszemy obszerny program, warto stosować zapisy tego rodzaju, aby w każdej chwili móc w szybki sposób określić, jakie zadanie pełni dany element w programie. Istnieją komentarze jednoliniowe i wieloliniowe. W przypadku tych pierwszych deklaracja odbywa się za pomocą dwóch slashów. Drugi zapis natomiast wykorzystuje znak slasha i gwiazdki jako początek komentarza. Jego koniec oznacza się odwrotnie, poprzez gwiazdkę i slash. Na końcu funkcji powinno umieszczać się polecenie return zero. Zwraca ono wartość zero do funkcji i informuje o poprawnym zakończeniu programu. Więcej poradników znajdziesz na moim kanale oraz na LinuxSupporters.